Cześć entuzjaści nauki i poszukiwacze niesamowitych ciekawostek. Witajcie ponownie na kanale Niewiarygodne Filmiki, gdzie nauka spotyka się z rozrywką, a każdy odcinek to prawdziwa inspiracja do odkrywania świata. Dziś zabieram Was w najbardziej fascynującą podróż, jaką możecie sobie wyobrazić, w głąb waszego własnego ciała. Przygotujcie się na prawdziwy rollercoaster emocji i wiedzy. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wiele sekretów kryje się pod waszą skórą? Wasz organizm to prawdziwe arcydzieło inżynierii biologicznej, pełne mechanizmów, które brzmią jak science fiction, ale są w 100% prawdziwe. Dziś odkryjemy 10 totalnie niewiarygodnych faktów o ludzkim ciele, które z pewnością zaskoczą nawet największych sceptyków. Czy wiedzieliście, że w waszym ciele jest więcej bakterii niż komórek ludzkich? Albo że wasz żołądek mógłby rozpuścić brzytwę? To brzmi szalenie, prawda? Ale to dopiero początek. Przygotujcie się na dawkę wiedzy, która rozbudzi waszą ciekawość i pokaże, jak niezwykłym jesteście cudem natury. Jeśli lubicie takie niemieszczące się w głowie ciekawostki, które poszerzają horyzonty i dostarczają mnóstwo rozrywki, już teraz walnijcie łapkę w górę. Subskrybujcie nasz kanał z dzwonkiem, aby nie przegapić żadnego z naszych edukacyjnych i inspirujących odcinków. Co tydzień czekają na Was nowe, niewiarygodne historie. Zaczynamy od numeru 10. Na miejscu 10. W Twoim ciele jest więcej komórek bakterii niż komórek ludzkich. To nie pomyłka. Stosunek to około 1,3 do 1, co oznacza, że jesteśmy chodzącymi ekosystemami. Te mikroorganizmy, choć niewidoczne, są absolutnie kluczowe dla naszego zdrowia. Razem te miliardy bakterii ważą nawet do 2 kg. To więcej niż waga Twojego mózgu. Bez nich nie moglibyśmy prawidłowo trawić jedzenia, syntetyzować witamin czy chronić się przed patogenami. To niesamowite, jak bardzo jesteśmy zależni od tych maleńkich mieszkańców. Numer 9. Kwas solny w Twoim żołądku jest tak silny, że mógłby rozpuścić metalową brzytwę. Jego pH wynosi od 1 do 2, co jest porównywalne z kwasem akumulatorowym. To prawdziwa chemiczna potęga, która rozkłada nawet najtwardsze pokarmy. Na szczęście twoja śluzówka żołądka jest wyposażona w specjalne mechanizmy ochronne, które chronią cię przed samostrawieniem. To dowód na to, jak precyzyjnie zaprojektowany jest nasz organizm, by radzić sobie z tak ekstremalnymi warunkami. Prawdziwy cud natury.
Na miejscu ósmym. Najszybsze sygnały nerwowe w Twoim ciele osiągają prędkość ponad 400 km na godzinę. To szybciej niż większość samochodów na autostradzie, a nawet niektóre pociągi dużych prędkości. Wyobraźcie sobie taką szybkość w waszym własnym ciele. Dzięki tej niewiarygodnej prędkości możesz błyskawicznie cofnąć rękę z gorącej patelni, zanim zdążysz pomyśleć o bólu. To pokazuje, jak sprawnie działa nasz układ nerwowy, zapewniając nam bezpieczeństwo i umożliwiając natychmiastową reakcję na otoczenie. Numer 7. Wątroba to jedyny narząd, który potrafi się całkowicie zregenerować. To prawdziwy superbohater wśród organów, zdolny do odbudowy nawet po poważnych uszkodzeniach. Nawet jeśli usuniemy 75% wątroby, odrośnie ona do pełnego rozmiaru w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Ta zdolność do samonaprawy jest absolutnie zdumiewająca i wyróżnia wątrobę spośród innych narządów. To inspirujący przykład niesamowitej odporności i adaptacji, jaką posiada ludzki organizm. Prawdziwa lekcja biologii na żywo. Na szóstym. Jeśli rozciągnąć całe DNA z twoich komórek, miałoby długość ponad 2 miliardów kilometrów. To wystarczy, żeby 5000 razy polecieć na Księżyc i z powrotem. Pomyślcie tylko, cała ta niewiarygodna długość mieści się w mikroskopijnych komórkach. To pokazuje, jak gęsto upakowana jest informacja genetyczna w naszym ciele. Każda komórka zawiera pełną instrukcję budowy całego organizmu, zapisaną w tej niewyobrażalnie długiej nici. To prawdziwy cud miniaturyzacji i przechowywania danych. Numer 5. Twoje serce w ciągu życia pompuje tyle krwi, że można by napełnić 200 basenów olimpijskich. To niewiarygodna ilość płynu, przetaczana przez ten jeden niezmordowany mięsień. Serce pracuje non-stop, bez chwili wytchnienia. W ciągu jednego dnia wykonuje około 100 tysięcy uderzeń, a przez całe życie miliardy. To prawdziwy silnik naszego organizmu, który nigdy nie przestaje pracować. Szacun dla tego niesamowitego organu, który utrzymuje nas przy życiu. Na miejscu czwartym ten fakt was naprawdę zszokuje. Nie możesz sam siebie skutecznie połaskotać. Spróbujcie sami. Nie da rady. To dlatego, że twój mózg przewiduje twój własny dotyk i blokuje reakcję, uznając go za niegroźny.
Dlatego łaskotki działają tylko wtedy, gdy robi to ktoś inny, zaskakując twój mózg. To fascynujący przykład tego, jak nasz mózg filtruje i interpretuje bodźce z otoczenia, odróżniając te zewnętrzne od tych generowanych przez nas samych. Numer trzeci. Ludzie potrafią wyczuć zapach deszczu dzięki bakteriom w ziemi, aktynomycetom. Te mikroorganizmy wydzielają związek chemiczny zwany geosminą, który jest odpowiedzialny za ten charakterystyczny, świeży zapach po burzy. Nasz nos jest na geosminę ekstremalnie wrażliwy. Potrafimy ją wyczuć nawet w stężeniu jednej cząsteczki na bilion. To pokazuje, jak niesamowicie precyzyjny jest nasz zmysł węchu i jak bardzo jesteśmy połączeni z naturą, nawet na poziomie molekularnym. Ciekawostka numer 2. Wszystkie pierwiastki chemiczne w twoim ciele są warte zaledwie około 800 zł. Najdroższy jest fosfor i potas, ale reszta to głównie tanie pierwiastki, takie jak węgiel, tlen czy wodór. To zaskakujące, prawda? Ale uwaga! Gdybyś chciał kupić tyle DNA, ile masz w sobie, kosztowałoby to miliardy. To pokazuje, że prawdziwa wartość naszego ciała nie leży w surowcach, ale w złożoności i organizacji tych pierwiastków. Jesteśmy bezcenni. I numer 1. Najbardziej niewiarygodny. Co 7-10 lat masz w ciele całkowicie nowe komórki. Twój organizm nieustannie się odnawia, wymieniając prawie wszystkie atomy i komórki. To oznacza, że dosłownie co dekadę jesteś nową wersją siebie. To nie tylko inspirujące, ale i głęboko filozoficzne. Każdego dnia twoje ciało ciężko pracuje, abyś mógł funkcjonować, a procesy regeneracji są po prostu zdumiewające. Jesteś żywym dowodem na ciągłą ewolucję i odnowę. I to wszystko na dzisiaj, drodzy odkrywcy. Który fakt najbardziej was rozwalił? Ten z łaskotkami, który udowadnia, że mózg nas oszukuje, czy może ten z nową wersją siebie co 10 lat, który zmienia perspektywę na życie? Koniecznie piszcie w komentarzach, który fakt był dla was najbardziej zaskakujący i dlaczego. Mam nadzieję, że ten odcinek zainspirował was do dalszego zgłębiania tajemnic nauki i pokazał, jak niezwykłym cudem jest ludzki organizm. Pamiętajcie, że nauka to nie tylko suche fakty, ale przede wszystkim fascynująca podróż pełna niespodzianek i inspiracji. Jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. To dla nas ogromna motywacja. Subskrybujcie kanał Niewiarygodne Filmiki i włączcie dzwonek, bo już jutro kolejny, równie ekscytujący odcinek, tym razem o niewiarygodnych rekordach świata, które przekraczają granice ludzkich możliwości. Nie przegapcie tego. Dzięki za oglądanie. Do następnego.